Nadano ci rolę córki, siostry, szkolnej koleżanki. I powiadają, że się nie wywiązujesz. No, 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 no. A ty masz czyste serce, tylko nie wiesz, jak żyć. No, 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 no. Może kiedyś odgadniesz, może się nauczysz, a jeszcze inny ci pokaże. I to kiedyś może będzie dziś. Przyszłość się uśmiecha, potrzebuje Ciebie. Czy odbierzesz zaproszenie? Wybór jest Twój, adres stoi na Ciebie. Czy odbierzesz zaproszenie? Wybór jest Twój, adres stoi na Ciebie. Czy odbierzesz zaproszenie? Wybór jest Twój, adres stoi na Ciebie. Czy odbierzesz zaproszenie? Tak czy nie? Tak czy nie? Tak, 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 tak czy nie? Tak czy nie? Tak czy nie? Tak czy nie?